Cześć, nazywam się Marcin, od jakiegoś roku zajmuję się wideo. Dobra, nie wiem, czy w ogóle mi kiedykolwiek to wyjdzie, bo staram się nagrać to, co staram się nagrać już od jakichś 2 godzin. Ciężko mi to idzie, dlatego że no nie prezentuję się dobrze przed kamerą i nie czuję się dobrze przed kamerą. Ogólnie to kim jestem, wam powiem, że nazywam się Marcin. Mieszkam na południu Anglii, w Southampton. Jakieś 2 lata już tutaj mieszkam. Od roku zajmuję się wideofilmowaniem, to jest moje hobby. Staram się rozwijać w tym kierunku. I wiecie co, wpadłem na pomysł, że tyle tu jest Polaków, już praktycznie 40 tysięcy Polaków w tym mieście. Więc może na pewno są takie osoby, które coś kiedyś miały wspólnego w ogóle z filmowaniem, z wideofilmowaniem, bądź z jakąś telewizją, z czymś, z mediami ogólnie mówiąc. Więc może ktoś z was ma jakieś pomysły, jak zrobić, żeby coś w wolnych chwilach popołudniami nakręcić ciekawy jakiś program na temat historii tego miasta, bądź o Polakach w ogóle tutaj i pokazać Anglikom, że jesteśmy w stanie coś zrobić dobrego, coś ciekawego. Ten materiał oglądacie zapewne na YouTubie albo czymś podobnym. Nie krytykujcie mnie, że kiepsko wyglądam przed kamerą, bo wiem o tym, że kiepsko wyglądam. Bardziej zainteresuję się, jak zrobić, żeby obraz wyglądał dobrze, niż stanie przed kamerą, więc nie posyłajcie tego typu komentarzy. Ale miłe widziane są z kolei komentarze osób, które mają jakiś pomysł, chciałyby pokazać jakieś historyczne miejsce w Southampton bądź na południu Anglii w ogóle. Być może ktoś z Was wpadnie na pomysł, że jest na tyle dobry w motoryzacji, że chciałby zrobić jakąś krótką wstawkę, jakiś programik cotygodniowy, comiesięczny na temat motoryzacji tutaj, być może sportu, czegoś innego. Więc jak macie pomysł, nie krępujcie się, to nie boli, nic nie trzeba płacić. Podejrzewam, że zarobić się też na tym za bardzo nie da, <laughs> chyba że w przyszłości coś z tego wyjdzie. Zobaczymy. Jeżeli będziemy wspólnie mieli jakieś pomysły, i aspiracje do tego, żeby coś zrobić fajnego, to na pewno nam się uda i pokażemy całemu tutaj południu, że można zrobić coś fajnego w tym kraju. Nie tylko praca, dom, praca, dom, praca, dom. Więc zapraszam do współpracy. Mam nadzieję, że mnóstwo komentarzy pod spodem zaraz się pod tym okienkiem, które oglądacie, pojawi. Żywię taką nadzieję. Do zobaczenia wkrótce.